Jesteśmy w pokoju trzyletniej Michaliny. Pokój jest dość trudny do ustawienia, ponieważ jest długi, wąski i jak widać ma też całkiem spory skos. E, Tutaj na końcu jednej części pokoju mamy łóżko e, i ozdobne naklejki na ścianie, plakaty, lampka, jest biblioteczka. Zaraz obok jest regał, taki właśnie w stylu vintage. I do tego z tej samej serii jest szafa garderobiana. Obok szafy, która zdołała się zmieścić pod skosem, mamy lustro, żeby Michalina mogła się przejrzeć w lustrze. Tutaj jest jakiś organizer na dodatki do włosów. Pod oknem jest biurko. W przyszłości właśnie będzie biurko, na razie będzie stoliczek. No i tutaj wracamy znowu i mamy strefę snu. Taką całkiem klimatyczną, wiosenną. No i tak jeszcze raz prezentuje się cały pokój.